Hej, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy S T A L K E R Clear Sky i tak.
I co tam słychać?
Okej, mieliśmy kilka, mamy kilka zadań.
Czas wykazać się męstwem.
Mamy zdobyć
Właśnie miałem się zbliżać. Zamieniam się w słuch.
kilka miejsc, biwak na wzgórzu, to chyba były mutanty. Tak, mutanty, a więc na mutanty bierzemy szczelbę naszą cudowną. I tak, pomożemy stalkerom, stalkerzy dadzą nam za to nagrody, my znajdziemy wszystkie ulepszenia do broni. Wiecie jak to bywa, nie? Wiecie jak jest, to ja wam będę tłumaczył.
Nic nie wyjdzie z zaskoczenia.
O.
Stary, uratowałeś nam tyłek.
Dobra.
Wpadnij kiedyś do bazy po nagrodę.
A bierzemy też od razu drugie zadanie. A, bo my tu mieliśmy z tym, z jakąś ekipą iść, fajnie. Dobrze, że wiedziałem, nie? Dobrze, to, dobrze to ogarnąłem. No dobra. A moment, a to był ten gość tutaj. Eee, no dobra, teraz tak. To dopuszczalne obciążenie, pamiętacie jak nam uratowało tyłek ostatnio, nie? A ten tam, kurczę, srogo zasuwa, nie?
Szybciej.
Srogo zasuwa chłopak. Dobra. Aha, nie mogę ci pomóc teraz, no dobra. <clears throat> No dobrze, no to musimy w takim razie poszukać drugiego gościa, z którym moglibyśmy podyskutować i który mógłby, mógłby nam dać jakieś zadanie może.
Słucham.
To jest przewodnik, z przewodnikiem nie chcę gadać na razie. A zobaczmy, czy z admiralicją dam radę. Zasięgnij u kopaczy informacji o Klen. No dobra, z Kłem pogadamy później.
W końcu ta historia doczekała się dobrego zakończenia. Teraz armia nie będzie wyłazić poza placówkę.
Mm. Nic ciekawego. Mały samotny plecak to był chyba, tak? Okej.
Słucham.
W czym mogę pomóc? Dobra, magiczna wódka i...
Czas wykazać się męstwem.
i ruiny gospodarstwa. Tylko że tym razem znowu idziemy z nimi, ale znacie mnie, zrobię i tak to samemu, nie? Mutant akurat taki jak ten to mi straszny nie jest. Gorzej gdyby to były jakieś, nie wiem, krawaszoty, chimery, no chimer, z chimerami bym nie chciał walczyć. Jeśli...
Chyba nas zobaczyli.
O. O. No. No.
Stary, uratowałeś nam tyłek. Wpadnij kiedyś do bazy po nagrodę.
Zwróć przedmiot magiczna wódka. Okej. I magiczna wódka.
Chińczyk tu Walerian. Gdzie się do cholery podziewasz od dwóch dni? Mamy tu napiętą sytuację. Każda sztuka broni się liczy.
O właśnie, ciekaw jestem, co teraz Chińczyk odpowie.
Nie możemy się przedrzeć. Anomalie blokują nam drogę. Próbujemy jakoś je obejść.
Mm. Trochę nieciekawy teren widzę. Wszystko tak napromieniowane. <clears throat> Ale okej, idziemy po tą magiczną wódkę, zobaczymy co nam... A, bo tutaj też jest ten plecak. Aha. A, pamiętam, że tu jakoś przeskoczyliśmy wtedy. Tylko nie pamiętam, w którym miejscu. Jakoś to zrobiliśmy tak, nie? Tylko jak? A, ha, ha, ha. Czekajcie, mamy jakiegoś tego na speedanie. Musimy się chyba tak idealnie z płozy odbić. Albo po prostu lecieć naokoło, nie? Niech się nam naładuje trochę stamina. Nie, dobra, będzie trzeba lecieć naokoło. <clears throat> No ale kurczę, no, że taki po tą skrytkę tutaj tak samo będziemy musieli iść, to... Ale widzicie, znowu nas teraz tutaj wszyscy polubili. O, tam mamy schowek, widzę. To będzie jazda po niego iść, nie? <laughs> Oj, będzie. Ale pamiętajcie, no schowki wszystkie musimy złapać. <coughs> Wszystkie schowki i schoweczki. Gdybym tego nie zrobił, to nie byłbym sobą. Okej, come on, come on, come on. W ogóle ile my mamy kasy? siedemnaście tysięcy, no to ładnie. Jak mamy tyle kasy, to możemy podejść od razu do tego gościa tutaj. Pogadać z nim, bo on jest dowódcą jak tutaj oddziału przy bramie. Czy tego tutaj przy przejściu. Więc zobaczymy od razu, co ma dla nas za rzeczy. Nie możesz. <clears throat> Nie ma nic dla nas. Łe, myślałem, że coś będzie. Tu chyba nie za... No nie, no widzę, że tu itemy to się spawnują.
Mutant. I tu jest wolność. No dobra. Zwróć przedmiot magiczna wódka, nie? O Jezu, to... <clears throat> Te nazwy tych itemów też są fajne, nie? Szczególnie te wszystkie questowe. I tu kiedyś chyba też były anomalie, więc będziemy mogli od razu zrobić jakby dwie pieczenie na jednym ogniu. Raz, że właśnie wykorzystamy tutaj sposobność do zdobycia punktów za misję. A dwa, tu chyba gdzieś była jakaś anomalia elektryczna, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić oczywiście, nie mówię, że nie. Zobaczmy tylko, czy to jest ten samotny plecak? Nagroda dla bohatera? Nie. Nie. Mały samotny plecak, tam to było. <laughs> No są fajne nazwy niektórych tych rzeczy, nie? I tu są, to jest anomalia. E, nie wiem, czy wy też widzicie, jak powietrze tutaj wfruwa, nie? O, M P pięć. Średnio przydatna tak naprawdę. I... Aha. Mhm. Okej. Nauczka, jak się wchodziło... Jak się wchodziło na pociągi. Z poprzedniej części. Moment, gdzie, gdzie tu niby ma być ta butelka? O... Ha, gdzie ona może być? Gdzie ona może być odłożona? Nie no, piszę, że na tym poziomie to będzie, tak? To jakiś pakunek czy coś? O, no powiem wam. Teraz mam małą zagwozdkę. Hej, no naprawdę, nie? To nie będzie w tej kabinie przypadkiem odłożona? Flacha? Z tej strony nie.
Hmm. Wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja zaraz do was wrócę, jak tą budkę znajdę. Dobra, tak więc jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, tu. Chryste, nie znalazłbym tego, po prostu bym tego nie znalazł, nie? Nie wiem, ile siedziałem, ale dłuższą chwilę mi to zajęło. E, czarny plecak pod czarnym pociągiem w czarnym miejscu. I must say it, almost genius, nie? Kurczę, żeby takie miejsce znaleźć tam, to... Gdyby jeszcze była noc, to już w ogóle nie. Sądzę, że nie, nie byłoby opcji, żebym to wykonał, nie? <laughs> No ale <clears throat> fajna sprawa, nie? Teraz mam nadzieję tylko, że ten gościu, który zleci mi zadanie, nie umrze w jakiś dziwny sposób i pozwoli sobie donieść tą wódkę do rąk własnych. E, I teraz tak, mogę, czy mogę wyłączyć ten quest? Nie, nie mogę. Chciałbym wyłączyć właśnie ten odnośnie kopaczy, żeby tam się udać, ale to chyba, chyba main questów nie można wyruszać w ogóle, nie? One muszą być, wisieć i przypominać ci się za każdym, za każdym razem, jak chcesz coś sprawdzić. W sumie, <clears throat> no nie powiem, dobra rzecz, bo no fakt... O panie, no nie, może ja się będę chciał z nim ścigać teraz, nie? On gdzieś tam kurde lata, wdepnie w anomalię i go zbije. A tak myślałem, nie, nie bierz dwóch questów na raz, Adam. No jasne, że on idzie tam, nie? O panie. Powiem szczerze, że aż mi się nie chce zbytnio mu tego nieść teraz. No ale dobra, no może natkniemy się na jakieś anomalie, znajdziemy artefakty po drodze. <clears throat> Patrzmy na to w ten sposób. Tylko że oni chyba... Nie, tam są bandyci. O Jezus Maria, jak jeszcze trafi na to, że oni będą tu przechodzić, bandyci i jeszcze ten gościu zginie, to mam questa w dupę. Dobra. Ale w ogóle jak on idzie z tej strony, to...
Walerian, tu Bandzioch. To prawda, że zbierasz stalkerów? Zgadza się. Armia zupełnie przegięła. Mieli czelność nasłać na nas bandytów. Postanowiliśmy im się odgryźć.
Hmm, teraz opowiadać fajne rzeczy.
Piszę się na to. Mam z nimi własne porachunki. Będę u ciebie jutro i przyprowadzę jeszcze trzech gości.
No tak jak myślałem.
Świetnie, wielkie dzięki. Do zobaczenia.
Bandyci tam są, już się prują, nie? <clears throat> Aha, oni się okopali tutaj, czyli... No też tam pójdziemy zobaczyć też po drodze.
Tamto wysypisko. Przy drodze na wysypisko, czy oni też mają jakieś informacje o skrytkach.
Ej, Goblin, co u ciebie nowego? Armia naparzała właśnie do kogoś z K M-ów, ale nie oddalają się od bazy, bo mają Pietra.
Дашь глубокой фляжки или наружу полезет, пришибет. А раз мужик один решил пошутить, вылез тихо из палатки, надел кожаную перчатку и полез к соседям в палатку.
Informuj mnie o wydarzeniach.
Dobra. <clears throat> Czyli tak, zrobiliśmy sobie staka. O, mój ulubiony pistolet, nie? Nie może go komukolwiek oddam. Dziewiątka.
Держи от меня!
Hmm.
Ты труп, мужик!
Nie rozchodźcie się, czekajcie.
Давай, зажмем его!
Powiem wam. Mamy tutaj do dyspozycji fajną rzecz teraz.
Cicho, poczekajmy jeszcze chwilę. To by było na tyle.
Fajną rzecz, czyli ten karabin. I możemy go na pewno przerobić.
Wynieśli tylko kilka kulek w głowie.
I na pewno będziemy mogli go przerobić na ten drugi... Na naboje drugiej klasy, więc... O, panie. Okej, tylko teraz tak. No, przesuń się. Chciałem pogadać...
Słucham.
Um... Nie, to na pewno nie tobie. Nie ze względu na to, że on jest słaby czy coś, tylko ze względu na to, że się boję, że on umrze, nie? Tamtym będę musiał pomóc przejąć ten posterunek po drugiej stronie. Mm. Kurde, boję się, że ten trofei, trofejny ka kałach może być gdzieś w jakimś naprawdę oddalonym miejscu. Nie, i to wtedy będzie lipa. Dobra, wolałbym pozbierać, przyznam, questy od tych ludzi, że tak powiem, z, wewnętrz-, z wewnętrznego kręgu. No teraz też trochę się... Dobra, przebiegniemy już tędy. Um, trochę się napchaliśmy różnymi gratami. Ale będzie warto, jak ulepszymy ten karabin i zmienimy w nim naboje. Bo zobaczcie, ten w porównaniu do tego jest trochę gorszy? No ale jego zaletą jest to, że on ma celownik, nie? I to mi się najbardziej podoba. Czyli robimy tak, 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 tak. W sumie podejdźmy do tych dwóch ciał. <clears throat> Ja wiem, miał trochę inaczej odcinek wyglądać, ale właśnie przez tą magiczną wódkę Pięć koło kordonu. O. Tutaj gdzieś kolejne jakieś? Nie, chyba nie tu. <laughs> Ale nie, no widzicie. Wszystkie, wszystkie takie drobne questy, to wszystko naprawdę się opłaca zbierać, bo wtedy się poznaje lepiej samą fabułę Stalkera, tak na dobrą sprawę. Trochę informacji, co się działo, gdzie się działo. O, to fajne dużo rzeczy to było. Ten pięć koło kordonu, to o ile się nie mylę, tam jest taka ilość anomalii, że jeżeli nie zdążę tego szybko zrobić, to tam chyba umrzemy. Chyba że to nie jest to miejsce. No oni tu zaraz się znowu będą strzeliwać. Mówię, mam nadzieję, że ten troferyjny, te troferyjne A K dam radę zdobyć od kogoś innego, nie? No, skąd dychać? I po prostu załatwimy to w taki sposób bardziej dla nas pożyteczny. No i teraz drugie też pytanie, czy będę, kurde, chciał wymieniać to na to? Bo on ma wbudowany celownik, a tu jest mimo wszystko ta szczerbinka, no a ja przez szczerbinki lubię strzelać w tej grze. Nie, wiecie co, chyba nie będziemy go wymieniali. Nie, no nie, nie, że coś ten, ale po prostu lubię, lubię szczerbinki w tej grze. I nie da się powiedzieć, że jest inaczej. No lubię po prostu strzelać z karabinu ze szczerbinką, nie? Celownik to w karabinach snajperskich, nie? Najbardziej. <laughs> Innych to tak, inne to tak średnio karabiny, jeżeli chodzi o tego typu dodatki. Zobaczymy, może tutaj możemy też ten troferyjne ka-, kałachy zwrócić. Bo tutaj już bym też... No, za chwilę znowu nam stamina siądzie. Ile w ogóle mamy? sześćdziesiąt sześć kilo. A, to dlatego, że nam <clears throat> schodzi poniżej tego progu. No tak, jeżeli byśmy dali radę też temu gościowi na przykład donieść ten karabin, bo on jest tu stacjonarnie. Jasne. Gdzie jest ten troferyjny?
Ну, немного не в тему, но вспомнил вот.
To a tam. No to spoko. To faktycznie przejdziemy tylko tym.
Висит на стене бара объявление. По поводу празднования Дня Сталкера организуется...
<clears throat> Przejdziemy e, tym, szybką podróżą. Więc mega, mega opcja.
Masz coś do sprzedania?
Есть что-то на продажу?
Mm.
Заходи попозже.
Wróć później,
Может, разживусь чем
Okej, to teraz tak.
może będę miał dostawę.
к тому времени.
To... Nie, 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 moment, to nie, to nie, to nie, bo to nasze. Okej, teraz tak, naboje wszystkie. Wszystkie, które nie będziemy używać. No, z tych naboi też trochę zejdziemy. Z tych naboi też trochę zejdziemy, bo pięćset naboi nam spokojnie wystarczy.
Obrzyn. <clears throat> No oczywiście te pestki dziewiątki, bo używamy zupełnie innych. No, do strzelby trochę naboi sprzedajmy. Możemy coś w ogóle nabyć fajnego? Nie. Okej, no to co? dwadzieścia dwa tysiące do przodu. No i teraz tak. Okej, tu mamy się udać, to jest stacja pojazdów.
Słucham.
Tu nie możesz.
No mów.
Okej, e, stacja pojazdów sześćdziesiąt rubli. Tak, w drugą stronę też sześćdziesiąt rubli. Hmm. Więc faktycznie to gra gitara, nie? Po prostu gra. Okej, tylko to jest tu chyba, nie? To jest tu czy na dachu nawet? O Boże, serio, Berettę dziewiętnastką? A, no tak, bo trzeba było... No tak, bo Berettę trzeba było przerobić na dziewięć osiemnaście naboje, bo ona faktycznie miała dziewiętnastkę. No to dobrze, to, to już jakaś tutaj kolejna rzecz. Kolejna rzecz do zrobienia będzie. Okej. O, fajnie. <clears throat> No i tak, i tu mamy do czynienia z jednym z bugów właśnie. Z jednym bug, z bugów, więc mam nadzieję, że uda nam się odglitchować to. No. O, udało się. Dobra. Bo <clears throat> czasami ta lodówka się zbaguje w taki fajny sposób, że nie możecie jej otworzyć, nie macie, nie macie dostępu fizycznie do wnętrza jej, więc no... No jesteście trochę w dupie, można powiedzieć. Bo ani nie odbierzecie łupu, ani nic, więc trzeba po prostu wtedy ją trochę pomolestować, tak, postrzelać do niej i powinno być wszystko ok.
Tak.
Czy mogę pomóc? Nie, nic nie może. Dobra, nie masz nic dla nas, więc to też olewamy. Kurczę, taki upadek i od razu krwawienie? Dziwne. Centrum wioski. To chyba była neutralna baza, nie? Teraz nie pamiętam. Najwyżej płacę dwa razy. Nie, centrum wioski, dobrze. O Boże.
Zamieniam się w słuch.
Czekajcie, jak mam tam na dach wejść do niego?
Солдат этих конченых.
Stary, czekaj. Masz kałacha. Dobra. Dostał karabin. Do rąk własnych, więc teraz tak. Eee, masz coś dla mnie?
Idę, idę.
dwa tysiące sześćset. Aha. Uuu, kurde, no niedobrze.
Miło robić interesy z uczciwym stalkerem.
Niedobrze, niedobrze. No nie mają nic dla nas.
Czym mogę służyć?
Tutaj. Aha, dopóki on nie ma narzędzi, to on nam nic tu nie pomoże.
Chcesz coś ulepszyć albo naprawić?
Shit, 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 shit. Bardzo źle to wygląda. No dobra, przesuń się gościu albo... Albo dobra, albo ja przejdę drugą stroną. Eee, dobra, czyli teraz tak, w sumie zbieramy questy.
No mów.
Dokąd możesz mi... No. Dokąd możesz? Eee, centrum wioski. Dobra, chodźmy do centrum wioski. Bierzemy stamtąd wszystkie e, rzeczy, które możemy. Od indywidualnych postaci oczywiście też. Sorry.
Jak?
Dobrze, tutaj nie mamy nic do kupienia. Co masz dla mnie? Dobra. Nie, no serio, tylko jedną rzecz miał dla nas? Uuu, niedobrze. Czy te ulepszenia już tam gdzieś musiały nam wtedy przemknąć? Co tu robisz? Mogę czymś pomóc? Nie.
No mów. Słucham.
Dwa schowki znaleźliśmy.
А колбасу и батоны нынче хреновые делают.
Masz coś dla mnie? Nie. Coś mogę dla ciebie zrobić? Też nie. Dobra. A to jest jego, to był jego brachol, który miał nasz karabin. Spoko. Może byłbym chamski, jakbym powiedział, że karma go dopadła, no ale... Tak było. Czyli tak, mamy kilka schowków. No dobra, i za schowkami polatam wtedy w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej!